Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku wodnika i zapraszam na przesłanie z kart na miesiąc luty. Czyli jakie tutaj karty, na co kładą nacisk, na co powinnyście, drogie wodniki, zwrócić uwagę, może jakieś ostrzeżenia, dobre rady i w tym kierunku pójdziemy, czyli czytanie w kierunku właśnie na co zwrócić uwagę, co okaże się ważne, czego nie robić. Co my tu mamy, drogie wodniki? A więc tak, ja wam powiedziała, nie wydawajcie pieniędzy na, na partnera. <laughs> Może nie tyle na partnera, co po prostu jeżeli poznacie jakąś osobę, uważajcie, żeby nie dała, żebyście się nie dali naciągnąć na jakieś tutaj drogie, no drogie rzeczy. Może będzie chciała, żebyście jej to kupiły, to gdzieś tam zaprosili. Także takie troszeczkę mam wyzysk, wyzysk finansowy, ale właśnie w dwóch kielichach, czyli w, w relacji, tak. Czyli nie dajcie się generalnie na piękne oczy nabierać, nie dajcie się wyzyskiwać, jeżeli poznacie jakąś, drogie wodniki, ładną panią czy ładnego pana, no to może tak z tym inwestowaniem w cudzysłowie pieniędzy w niego bądźcie, wodniki, ostrożne. <clears throat> Karty pokazują, że jeżeli ktoś na przykład z Was chce się przeprowadzić, zmienić mieszkanie, yy, może wyremontować to, w którym mieszka, to tutaj karta wisielca mówi, że sprawy może od Was niezależnie yy, zostaną zawieszone, jakieś, yy, może jakieś przeszkody się pojawią, ale tutaj nie ma tego, że Wy na tym stracicie. Yy, Tutaj jest karta, karta mówi, że ten, to przeczekanie, czy też właśnie to zawieszenie tych spraw, odroczenie, bym powiedziała, że wyjdzie Wam tutaj na dobre. Karta też pokazuje dobry czas spędzony z rodziną. Mile, może właśnie jakoś się tam zbliżycie do siebie w tym, w tym zabieganiu dnia codziennego. Także to będzie dla Was ważne. W sprawach, w kwestiach formalnych, takich czysto formalnych, nie wiem, typu sąd, typu urząd. Karty pokazują, że tak naprawdę nikogo do pomocy nie będziecie potrzebować. <clears throat> Karta pustelnika i karta cesarzowej mówi, że doskonale sobie, drogie wodniki, poradzicie. Nie musicie szukać jakichś tutaj, nie wiem, doradców, yy, słuchać czyichś dobrych rad. A tutaj Wy będziecie wiedziały, co jest dla Was najlepsze, którą drogą pójść, co zrobić. Czyli powiedziałabym tak, miesiąc, gdzie będziecie taką Zosią Samosią. Ja bym tak podsumowała właśnie luty, że rób to, co Ci intuicja podpowiada, co Ci doświadczenie podpowiada. Tak naprawdę to nie musisz się <clears throat> nikogo radzić, nie musisz się nikogo słuchać, a wyjdziesz na tym bardzo dobrze. I jeszcze powtórzę tutaj o tych uczuciach, żebyście się nie dali nabierać na piękne oczy, bo ktoś może od Was tutaj chcieć wyłudzić pieniądze. No i kwestie związane z nieruchomością mogą się z przyczyn od Was niezależnych przeciągnąć, ale ja bym powiedziała, że to wyjdzie Wam na dobre. Także całkiem, powiedziałam, ciekawy miesiąc. No, nudzicie na pewno, drogie wodniki, nie będziecie. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.